Dzień dobry, a dzisiaj mamy jogę. Ćwiczenie asan jogi wpływa bardzo pozytywnie, wiadomo, nie tylko na ciało, ale również na y, naszą psychikę, na nasze emocje, a więc prosta droga do zdrowienia <laughs> i do wspaniałego samopoczucia. A więc dzisiaj jest sobota i wprowadzamy się w nastrój. Przed chwilą u nas była przepiękna pogoda, teraz się zachmurzyło. No, <laughs> no ale my i tak siedzimy w domu prawdopodobnie, no nie? <laughs> Fajnie. Zaczynamy, kochani moi. Siedzimy sobie prościuteńko, w siadzie skrzyżnym, tak? Albo jak ktoś woli, może sobie tak rozsunąć nogi. I chwileczkę wyciszamy emocje. Kręgosłup prosty. Nabieramy powietrze nosem. Wydychamy ustami. Nos, usta, nos, usta. Powoli wyciągamy ręce do góry. Nabieramy powietrza, ile tylko można, oraz tej energii otaczającej nas wokół. I z wydechem wracamy. I jeszcze raz. Hop. Wyciągamy rękę jedną, drugą, naciągamy kręgosłup, nabieramy powietrza i opuszczamy dłonie. I teraz rozgrzewamy poszczególne partie naszych mięśni. Zaczynamy leciutko od bocznych mięśni szyi. Lekko głowa na boczek. Raz, kilka oddechów, dwa, trzy. Wyprostowujemy się, wracamy do pozycji wyjściowej. I druga strona. Raz, dwa, trzy. Rozluźniamy się. Głowa na dół, a kręgosłup wyprostowany. Oddychamy. Raz, dwa, trzy. Siedzimy prosto. Odchylamy głowę do tyłu. Raz, dwa, trzy. I na boczek. Raz, dwa, trzy. Siedzimy prosto. Druga strona. Raz, dwa, trzy. Pozycja wyjściowa. Głowa na dół. Raz, dwa, trzy. Pozycja wyjściowa i do góry. Raz, dwa, trzy. Kładziemy jedną rękę wzdłuż naszego ciała. Pamiętamy o tym, żeby bark był opuszczony, tak? A druga ręka podtrzymuje ją, tak? Tą, która jest wzdłuż, rozłożona wzdłuż naszego ciała. I oddychamy spokojnie. Nos, usta, nos, Usta, jeszcze jeden oddech. Nos, usta. Zmieniamy położenie rąk. Teraz druga jest wzdłuż naszego ciała, bark opuszczony. Ręka druga ją podtrzymuje. Oddychamy. Pięć oddechów. Nos, usta, nos, usta, nos, usta. Rozluźniamy się. Krążymy jeszcze barkami powoli do przodu. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Rozluźniamy się i do tyłu. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Oddychamy. Wyciszamy się. Przechodzimy teraz do pozycji dziecko, czyli ops, przechodzimy do pozycji na kolana, tak? A teraz rozciągamy się wzdłuż lekko rozchylone kolana, tak? Patrzymy jeszcze, sprawdzamy, czy mamy nasze palce nóg mają kontakt ze sobą. Umieszczamy się wygodnie między naszymi kolanami, tak? Ręce mocno do przodu, głowa na matę i oddychamy. Pozycja dziecko, bardzo wygodna, relaksacyjna. Powoli wprowadzamy się w gimnastykę. Rozluźniamy palce rąk. Kręgosłup staramy się mieć wyprostowany, nie zginamy. Leżymy wzdłuż naszych ud. A teraz podnosimy się leciuteńko. Podwijamy, podwijamy sobie palce nóg i przechodzimy do pozycji pies z głową w dół, czyli przesuwamy się, tak, biodra mocno do przodu, do góry, tak, plecy proste, głowa między ramionami, ale tak, że w pewnej odległości od uszu, ręce mniej więcej na szerokości barków, a, palc, a stopy na szerokości naszej bioder, tak? I wyprostowujemy nogi i chwilę zostajemy w tej pozycji. Staramy się mieć plecy prosto, oddychamy, rozciągamy się, lekko odpychamy się dłońmi od maty, co nam pomoże utrzymać pozycję i dotrzeć może w większym stopniu piętami do maty. Chwilę zostajemy, oddychamy.
Stabilizujemy pozycję. Podnosimy leciutko. Się na, wspinamy się na palcach, tak. Pogłębiamy tą pozycję. Oddychamy. A teraz opuszczamy raz jedną nogę, raz drugą, piętę do maty. Staramy się nogę mieć prosto. Kilka razy rozciągamy sobie tylną taśmę. Od, zwracamy na, do pozycji podstawowej, pies głową w dół. Odginamy sobie stopy, stajemy na zewnętrznych częściach naszych stóp i umieszczamy się w kobrze. Głowa prosto, tak? Nie zapadamy się na barkach i powoli, bardzo, bardzo powoli. Wiadomo, że w starszym wieku kręgosłup już nie jest taki elastyczny, dlatego wykonujemy to wszystko bardzo powoli. Tak, przechodzimy do pozycji kot. Najpierw pozycja stół, czyli sprawdzamy, czy nasze nadgarstki są mniej więcej pod barkami, a kolana są pod, bar, pod biodrami, tak. Wyprostowujemy się, podciągamy głowę na dół i do góry. Hops. Chwilę zostajemy w tej pozycji, pozycja krowa. Oddychamy chwilę. I znowu podciągamy głowę, starając się jak najbliżej brodą do, do obojczyków, obojczyka dojść. Chwilę zostajemy w tej pozycji. Odciągamy głowę do góry, kręgosłup na dół. Tak. Z tej pozycji przechodzimy do y, y, pozycji szczeniak, czyli ręce mocno do przodu. Kładziemy y, nasze ciało, staramy się jak najbliżej, żeby pachy były y, maty, tak. Rozwyginamy kręgosłup. Czujemy na pewno ulgę wewnątrz <laughs> brzucha, tak, bo po prostu wszystkie organy wewnętrzne układają się.
Jest to świetna pozycja przy bólach, na przykład przy nie, no, no, jakichś dyskomfortach w brzuchu. Pogłębiamy jeszcze pozycję. Z każdym wydechem mocniej. Chwilę leżymy w tej pozycji. Podciągamy się leciutko. Układamy się na macie, leżymy na brzuchu, tak. Z powrotem wracamy do pozycji takiej kij, tak. A teraz powoli kładziemy się, tak. Nogi są lekko rozsunięte, stopy luźno, a dłonie nasze są pod barkami. Staramy się, aby palce nie wychodziły poza obrys naszych barków. Tak. Chwileczkę leżymy i powoli podciągamy się, wydłużając, pracując mięśniami tylko wzdłużnymi, wspomagającymi kręgosłup, tak? Bardzo dobra pozycja na wsparcie kręgosłupa. Uwaga, powoli. I w końcowym fa- końcowej fazie nie wyprostowujemy rąk. Ręce powinny być lekko zgięte. Podciągamy się mocno do góry, do góry, do góry, powoli, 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 powoli. O, i tak. I chwilę zostajemy w tej pozycji. Oddychamy. Wyciągamy się do góry. Pracują mięś-, mięśnie wzdłużne, wspomagające kręgosłup. Nabieramy powietrze nosem. Wydychamy ustami. Nos, usta, nos, usta. Czujemy, że po prostu kręgosłup się, mięśnie się poddają, wyciągają się, są coraz bardziej elastyczne. Tak. Powoli zmieniamy pozycję. Wracamy do pozycji psa z głową w dół, czyli podwijamy sobie znowu palce naszych nóg. Wracamy do pozycji psa. Tak. Podnosimy jedną nogę.
Zwijamy, podwijamy ją. Najpierw na jedną stronę, przy nodze, przy ręce, która jest y, po jej stronie tej nogi. Jeszcze raz rozciągamy się. Możemy się lekko wspiąć na palce. I do drugiej ręki. Chwileczkę zostajemy. Jeszcze raz. Pięć razy tak. Noga mocno do góry. Na jedną stronę. Chwilę zostajemy. To jest chyba czwarty raz. Noga do góry. Na drugą stronę. Jeszcze raz. Noga mocno do góry. Hop. Zewnętrzna ręka, no, ręka. I druga strona. Opadamy na matę. Rozluźniamy lekko mięśnie. Jesteśmy w pozycji na czworakach, pozycja stół. Lekko biodra rozluźniamy w jedną stronę i biodra w drugą stronę. Tak, nie wiem jak Wam Państwu, ale mnie po prostu <laughs> ręce się mocno trochę spociły i ślizgam się na macie. Wow. <laughs> Tak. Przechodzimy jeszcze raz do pozycji psa z głową w górę, w dół. Tak, zmieniamy pozycję, położenie z rąk, żebyśmy się nie ślizgali, bo na pewno te <laughs> ślizgacie. Tak, po macie. Jesteśmy w pozycji psa. I teraz druga noga mocno do góry. I najpierw hops, tam ręka. Wracamy. Druga ręka, no tak, przeciwległa. Hop. Jesteśmy z nogą do góry. Hop. Chwilę zostajemy. Hop, do góry. To jest trzy. Ale fantastycznie rozciąga. To jest dość trudne wykonanie, ale to będzie cztery. Ale rozciąga nas fantastycznie. Cztery. I pięć. Hop.
I opadamy na matę. Przechodzimy do pozycji dziecko. Jesteśmy w pozycji klęcznej. Sprawdzamy, czy nasze palce stóp mają kontakt ze sobą i rozciągamy się w pozycji relaksacyjnej, czyli dziecko. A teraz ręce przełóżmy sobie do tyłu, za siebie, wnętrzem dłoni do góry. Rozluźniamy się lekko. Przenosimy ciężar ciała raz na jedno kolano, raz na drugie. Rozluźniamy palce rąk. Rozciągamy się teraz. Tak. A teraz przejdziemy do jednych z najbardziej wskazanych i bardzo dobrych pozycji asan jogi. As, jednej najbardziej asana bardzo wskazana, którą powinniśmy w miarę możliwości często ćwiczyć, nawet jak nie mamy czasu, to po prostu je ćwiczyć. To są dwie, dwie pozycje wskazane bardzo przez joginów, którzy hatha jogę uprawiają. One mają oddziaływanie i na samooczyszczanie, i na y, y, poprawianie stanu zdrowia. No świetna, <laughs> świetna rzecz. Najpierw przechodzimy do y, pozycji sarvasana. Ops, leżymy sobie, tak, ręce wzdłuż ciała. Rozluźniamy się i przechodzimy, i będzie to po prostu po polsku mówiąc świeca. I świecę po pewnym czasie y, dobrze byłoby dłużej utrzymywać. Na przykład nasza Irena Kwiatkowska, ona stała na głowie dłuższy czas, y, miała to w zwyczaju i ona dożyła setki i głowę miała bardzo sprawną, co jest bardzo ważne w starszym wieku. Uwaga, hops, zwijamy, podwijamy lekko nogi, lekko, tak, tak. I ustawiamy się w pozycji świecy, tak? Podpieramy sobie biodra i, i staramy się, aby, abyśmy byli pionowo do góry. Hop. I chwilę zostajemy w tej pozycji. Oddychamy. Nos, usta. Powoli opuszczamy nogi za siebie. To jest następna pozy- pozycja, halasana, którą powinno się razem ze, ze sobą ćwiczyć. Staramy się wyprostowane nogi, o ile to możliwe, dotknąć za siebie, za głowę, a jeżeli nie, no to gdzieś tam w tej pozycji, jak Państwo zostaną.
Ręce leżą wzdłuż. Tak. I też zostajemy w tej pozycji jakiś czas. Można sobie ręce spleść i to pomoże utrzymać pozycję. I chwilę oddychamy. To jest też bardzo ważna dla zdrowia pozycja. Reguluje ciśnienie krwi, oczyszcza organizm, działa wspaniale na tarczycę, zresztą jak ta poprzednia, jak świeca również. I chwilę leżymy w tej pozycji. Podpieramy się w tej chwili pod, za, w pasie, za biodra i przechodzimy do pozycji świeca. Opuszczamy lekko nogi. Krąg po kręgu przechodzimy do pozycji leżącej. Ujmujemy się za przeguby nóg. Rozsuwamy się lekko i pozycja szczęśliwe dziecko. Rozluźniamy się. Chwilę leżymy w tej pozycji, bujając się raz w jedną, raz w drugą stronę. Oddychamy. Opuszczamy nogi, a ręce za siebie. Rozciągamy się na całą długość. Raz w jedną, raz w drugą stronę. Tak. Siadamy. I teraz wykonamy jeszcze jedną asanę, która jest bardzo polecana i która ma naprawdę fantastyczne działanie. To jest Paschimottanasana. To jest inaczej zachód, to się nazywa ta pozycja. Siedzimy sobie prosto, ręce mamy y, rozluźnione, nogi leżą na macie. Sprawdzamy, żeby doły podkolanowe były mocno przywarte do maty. Lekko staramy się zrolować nasze uda do środka. Siedzimy prosto. Odchyla, odchylamy się lekko do tyłu i opuszczamy wzdłuż. Tak, kręgosłup mamy prosty.
Chwilę zostajemy, tak, oddychamy i staramy się chwycić w tej pozycji za palce rąk, nóg. Jeżeli ktoś nie da rady na razie, to może sobie zagolenie gdzieś jak na jakimś odcinku możliwym do wykonania dla siebie. Oddychamy. Sprawdzamy, czy mamy plecy prosto i z następnym wydechem staramy się położyć wzdłuż naszych ud. Chwytamy się za dół nóg, tak, stóp i oddychając wyciągamy się wzdłuż naszych nóg, nogi proste. Oddychamy, głowę staramy się położyć na, na nogi, o ile to możliwe, a jeżeli nie, to na którymś odcinku. Chwileczkę leżymy w tej pozycji. To jest też bardzo ważna pozycja w jodze. Jogini twierdzą, że ta pozycja wspomaga rozchodzenie się prany, czyli tej energii życiowej po ciele, tak? Wzmaga ogień trawienny, tak to oni w oryginale nazywają, i również ma znaczenie bardzo prozdrowotne na nasze organy wewnętrzne i na serce. I też dobrze byłoby w tej pozycji poleżeć chwilę, tak? Przynajmniej dziesięć sekund. Zresztą czujemy na pewno, jeżeli trwamy w tej pozycji, że coraz łatwiej nam po prostu coraz luźniejsze ciało poddaje się. Oddychamy. Powoli wyciągamy się. Siedzimy prosto. Rozluźniamy się. Jak już jesteśmy w takiej pozycji, wykonamy jeszcze jedną asanę. To jest asana, nazywa się kij. Też bardzo dobrze wpływa na kręgosłup, jak pozycja wąż. Układamy sobie ręce wzdłuż, obok naszych bioder, tak, palcami do przodu. Jesteśmy wyprostowani i siedzimy chwilę, tak. Obojczyk staramy się podnieść do góry, tak. Rozciągamy się. Oddychamy i też przynajmniej dziesięć sekund staramy się w tej pozycji wytrwać. Rozluźniamy kręgosłup. Czujemy, że jest to bardzo dobra pozycja.
Rozluźniamy się. Rozluźniamy całe ciało. Jeszcze sobie może wykonamy jedną pozycję, to jest Uttanasana. Siedzimy w tej pozycji, jak jesteśmy, jesteśmy wyprostowani, tak? Teraz jedną nogę zginamy. Stopy staramy się umieścić jak najbliżej ciała, tak? To jest też dobra pozycja na pracę organów wewnętrznych, bo zauważmy, że tutaj naciskamy, prawda? Jesteśmy wyprostowani. Teraz tą rękę, która jest po stronie y, nogi zgiętej, umieszczamy z tyłu na wysokości y, kręgosłupa. Y, nogę, która leży, biodro możemy minimalnie wysunąć do przodu, co nam ułatwi wykonanie tego zadania, tak? A ręka wolna jest, bar, na barkach się nie zapadamy, jesteśmy wyprostowani, plecy też prosto i chwilę siedzimy w tej pozycji. Oddychamy, staramy się skręcić na boczek. Chwilę oddychamy, nabieramy powietrze nosem, wydychamy ustami. Rozluźniamy się. Rozluźniamy również nogę. Jesteśmy, ręka z powrotem z tyłu wędruje do przodu. Dwa oddechy. Tak, teraz drugą nogę podwijamy. Stopę umieszczamy jak najbliżej naszego ciała. Jesteśmy, siedzimy prosto, tak. Nogę od strony, rękę od strony nogi zgiętej umieszczamy z tyłu na wysokości naszego kręgosłupa. Jesteśmy wyprostowani. Możemy biodro minimalnie wysunąć to nogi, która jest, leży do przodu, ale minimalnie, tak. I teraz tą rękę umieszczamy na, y, za kolano przeciwległej nogi i chwilę siedzimy w tej pozycji. Kręgosłup prosty, barki się nie zapadają i chwilę siedzimy w tej pozycji. Oddychamy, nabieramy powietrze nosem, wydychamy ustami, rozluźniamy się, wyprostowujemy nogę. Tak, przechodzimy teraz do siadu skrzyżnego.
Chwilę oddychamy. Nabieramy powietrze nosem, wydychamy ustami. Nos, usta. Jesteśmy odpręże-, odprężeni, czujemy, że mięśnie się porozciągały. Joga jest rzeczywiście wspaniała. A dzisiaj ćwiczyliśmy takie trzy, jedne z najważniejszych asan, czyli świeca, halasana, czyli nogi za głowę i ta pozycja sarvas, gdzie żeśmy leżeli wzdłuż. To są trzy bardzo ważne asany. Jeżeli czasem czujemy się zmęczeni, nie mamy czasu na ćwiczenia, to chociaż te trzy jak wykonamy, to daje duże odprężenie i jest bardzo ważne dla naszego ciała. Aha, a dzisiaj o pierwszej zapraszam jeszcze, to już w zupełnie innym nastroju, pokażę ćwiczenia, które, no jest wiosna, które zmniejszają obwód pasa. I poćwiczymy sobie, to nie trwa długo, parę minut, ale trzeba przygotować sobie gruby ręcznik albo yy, koc zwinięty i miarkę, żebyśmy skontrolowali, czy to rzeczywiście funkcjonuje. I zapraszam na godzinę pierwszą. Dziękuję bardzo. A teraz jeszcze raz ręce do góry, nabieramy powietrza i z wydechem opuszczamy, umieszczamy sobie dłonie na splocie słonecznym i do pierwszej. Do zobaczenia.